Witam, tutaj avalkiz, to jest Scrap Mechanic. Dawno scrapa nie było, także trzeba nadrobić zaległości. E, I wpadłem w międzyczasie na taki pomysł, e, nie jest zbyt oryginalny, no, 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 parę osób już robi różne pociągi, żeby zrobić sobie taką właśnie miniserię, coś takiego właśnie w tematach kolejowych, ale takich bardziej standardowych kolei, nie takich właśnie podwieszanych, które, no powiedzmy sobie szczerze, najłatwiej jest w scrapie zrobić. Ta jest troszeczkę trudniejsza do zrobienia, bo potrzebujemy dwóch szyn i problemy się zaczynają robić, jak chcemy zrobić zakręt, ale na szczęście mam do dyspozycji modyfikację stworzoną przez Grega, która zawiera różne pomocne rzeczy. Link do kanału Grega, na którym można znaleźć link do pobrania tego moda, zawsze aktualny, znajdziecie w opisie. W ogóle polecam tam sobie zostać trochę na dłużej, bo on tworzy takie rzeczy w tym scrapie przy okazji, że ten mój pociąg prawdopodobnie się gdzieś może w tych krzakach tam schować. Także to, to już inny temat. No ale cóż, jest lokomotywa po pierwsze. Ja ją też chciałem zbudować na filmie, ale najwyżej na końcu wam puszczę jakieś takie migawki z budowy tego, bo ten film miał czterdzieści ponad minut i był nudny jak flaki z olejem, także sobie darujemy. Teraz będzie po prostu takie wprowadzenie do tego. Kawałek toru taki mam, jest zrobiony zakręt właśnie z tych y, elementów stworzonych przez Grega. One są tutaj na końcu, są różnej maści właśnie takie pochyłe, znaczy to jest taki chudy, długi klocek, znaczy no taki grubości, szerokości jednego klocka. Jest dłuższy odpowiednio i ma na końcu od, pod odpowiednim kątem ścięcie, także można jakoś tak wykombinować, żeby zrobić z tego zakręt. No właśnie taki jak ten. Ten mój zakręt może nie jest najwyższych lotów. Mógłby być zrobiony trochę lepiej, ja go robiłem metodą prób i błędów, no ale działa. Jeszcze można by mu szyny pomalować właśnie na taki szary. Tutaj zrobiłem kawałek takiego toru, co było może widać na miniaturce. Kawałek takiego toru z podkładami, ale te podkłady w ogóle tutaj chyba troszeczkę za, za gęsto jeden obok drugiego położyłem, za blisko. I tu chyba też nawet. No mniejsza z tym. W każdym razie z tymi podkładami jest tyle roboty, że mi się nie chce tych podkładów robić pod całym torem, ale widać mniej więcej jakby to mogło wyglądać yy, właśnie w ten sposób. No, podkłady drewniane, co prawda tekstura drewna w złą stronę, ale to tam kij z tym. Tutaj ładny taki kozioł oporowy, bo jest szansa, że mógłbym ten tor troszeczkę jeszcze do góry tutaj wypuścić, taką lekką esę w prawo zrobić, żeby się zmieścić przy tej rurce i gdzieś tam dalej pojechać. Ale na razie taki tor dla eksperymentów mi wystarczy. Tu mam jeszcze taki kanał przy okazji właśnie, że z zakrętem się nie wyrobiłem za bardzo. E, to mam tutaj właśnie taki, tą taką dziurę i tutaj w tej dziurze mam taki podest i tutaj mogę sobie coś tam pod, do podwozia lokomotywy zajrzeć. Zaraz tu sobie podjadę, pokażę wam jak to od spodu wygląda, chociaż tam no, szału nie ma. E, lokomotywa przypomina prawdopodobnie troszeczkę coś takiego jak S M trzydzieści jeden.
Zwana potocznie trumną, ze względu na kształt prawdopodobnie. E, nie było to takie trudne do zrobienia, bo właśnie ta lokomotywa jest chyba najprostsza, żeby ją w skrapie zrobić, bo z, właśnie z uwagi na swoje kształty. Na początku myślałem coś, żeby zrobić w rodzaju N pięćdziesiąt siedem, czyli ten taki, wiecie, taki trzyczęściowy, bardzo popularny w Polsce swojego czasu e, zespół trakcyjny. No niestety, on ma już takie trochę bardziej fikuśne kształty, ale tylko trochę. Przede wszystkim nie bardzo by mi pasowała szerokość tego toru tutaj, żeby zrobić go ładnie, bo w środku on ma jeszcze takie okienko trzecie, on ma trzy takie jakby okna z przodu. Jest jeszcze wersja z dwoma oknami. W sumie mogłem taką wersję spróbować zrobić, ale ta jest jednak chyba trochę bardziej charakterystyczna. Chociaż w sumie tamta z dwoma oknami, ona jest bardziej kanciata jeszcze z przodu. Kurczę, to można by było coś takiego jeszcze spróbować zrobić. Dobra, mniejsza z tym. W każdym razie tak wygląda mój eksperyment właśnie zrobienia przodu. Tutaj zbyt dużo, zbyt dużo tego nie zrobiłem, na zbyt do, dużym tam powiedzmy etapie to nie jest. Bardziej się rozwinęła ta lokomotywa, tutaj właśnie też S M trzydzieści jeden. Ja chciałem zobaczyć, czy tam mi wyjdzie szerokość dobra tutaj tej budki, czy by była, czy przód by się zgadzał i tak dalej. To jest oczywiście też eksperyment, ona jest troszeczkę zbyt niska, bo w prawdziwości ona jest właśnie taka dosyć wysoka. Nawet nie wiem, czy nie wyższa troszeczkę od tego, co jest w tej chwili zbudowane, ale to w miarę wygląda jak oryginał. Jest oczywiście na trzech, na trzyosiowych wózkach, z czego ta środkowa oś nie ma obrzeża, czyli to jest tak zwana oś bosa, czy koło bosa jakoś tak, że bez tego obrzeża jest po prostu. I w ten sposób to się może swobodnie przesuwać na boki na tym torze. No i właśnie też część tego moda jest to chyba, to mi się chyba najbardziej podoba, są koła kolejowe, które właśnie tak wyglądają. Ja je sobie tutaj zbuduję gdzieś na boku. W ogóle oprócz kół są jeszcze na przykład klocki lekkie, ultra lekkie, średnie i ciężkie. Jest też później, tak w skrócie powiem, są literki man, jakby ktoś chciał sobie mana zrobić, to może mana zrobić, bo są literki do tego. Właśnie u Grega na kanale jest jakiś man, chyba wywrotka, coś takiego. Wygląda po prostu obłędnie, szczególnie właśnie z tym napisem man, to po prostu, no, ja, ja, no brak mi słów, no kurczę, a jakieś pociągi robię, no dobra. Tak, są pochyłe klocki, jeden na dwa, jeden na trzy, jeden na cztery, jeden na osiem, później dwa na trzy, e, taki trójkącik właśnie, jakbyśmy robili z tych klocków zwykłych, pochyłych, coś tam dookoła, to właśnie w, na rogach brakowało czegoś takiego, także teraz już jest. Są jeszcze takie e, wcięte rampy jakby. Jest jakiś mały dopalacz wielkości pojedynczego klocka. Później są jeszcze jakieś takie właśnie wydłużone, mm, takie, takie, no, nie wiem jak to nazwać, no takie, no, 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 no widać o co chodzi. Na przykład górę mam z tego zrobioną, nie wiem jak to dobrze nazwać. Narożnik taki okrągły, wydłużony, coś takiego. I to jest właśnie bardzo użyteczne przy budowie różnych, różnych maszyn, także bardzo fajne są te klocki. Później są jeszcze na przykład koła duże, które są naprawdę duże.
Jest tej wielkości koło. E, a dla porównania małe koło, znaczy małe, <laughs> to duże koło z gry, wygląda w ten sposób. Trochę żałośnie w porównaniu do tego. Także można dosyć fajne monster trucki robić, bez kombinowania z różnymi tymi bańkami, które są gdzieś, e, gdzieś tutaj. Z tych można było robić większe koła, albo na przykład z tych. Ale to koło w dalszym ciągu jest od nich większe, no i wygląda jak koło, a nie jak nie wiadomo co. Także bardzo fajna modyfikacja. No i kończąc jeszcze ten opis, tutaj mamy na przykład szklane takie narożniki, proszę bardzo, które na przykład użyłem w lokomotywie w tym miejscu. Okno pochyłe można zrobić bardzo łatwo. Także fajna rzecz. I w ogóle są też oczywiście klocki ze zwykłego szkła, które nie ma tekstury tych takich kafelek, jest jaśniejsze i ładniej się to maluje, także też fajna rzecz, bardzo przydatna. Właśnie tu są te koła kolejowe, ja to chciałem pokazać. Koła kolejowe są zrobione z dwóch części, ale bardzo łatwo to poskładać do kupy. Po prostu załóżmy, że <clears throat> tutaj jest nasza, nasze podwozie pojazdu. Stawiamy część z obrzeżem i stawiamy koło właściwe. I tak to wygląda i działa. Zaraz sobie wypróbujemy, e, spróbuję przejechać przez ten zakręt tutaj, który zrobiłem. No i właśnie na końcu są te różnej maści tory, o których mówiłem wcześniej. Także fajny mod, naprawdę, przydatny w budowaniu różnych rzeczy. E, I tak, wejście teoretycznie powinno być tutaj, tylko że ja jestem zbyt gruby, nawet brzucha nie potrafię wciągnąć, więc przez, prze, przez przestrzeń o szerokości dwóch kratek się nie przecisnę, a poza tym tam jest fotel też motorniczego, czy tam maszynisty, także no tędy nie wejdę. Więc mam coś takiego, załóżmy, że tutaj jest jakaś klapa, bo tutaj jest silnik, prawda, za, za tą ścianą. Są takie fajne wieczniki, więc załóżmy, że wchodzimy przez silnik po prostu w ten sposób, są też drugie drzwi z drugiej strony. Wiem, że to nie jest realistyczne wchodzenie przez silnik, ale niestety musiałem na taki kompromis pójść, bo tędy się nie da. I tutaj są dwa silniki. To się nazywa kompaktowy napęd, nie? Tutaj są jeszcze kontrolerki. E, najpierw chciałem właśnie sobie lutownicę wezmę. Mm, najpierw chciałem zrobić drzwi tutaj. Zrobiłem jedne, są w tym miejscu, no ale no nie da się przecisnąć. Jedyne, co mógłbym zrobić, to wsiąść do tego fotela, naciskając E po prostu. Tylko że jak z niego wysiadam, to dalej jestem w środku, co jest, co by było normalnie fajne, że nie wysiadam przez dach, ale w tym wypadku byłbym uwięziony w środku, więc no niestety musiałem zrobić wejście bokiem. Tak. Wsiadamy, można się przejechać kawałek. E, tutaj jeszcze obok stoją zaraz dwa prototypy pojazdów szynowych. E, jest właśnie coś na podobnej zasadzie jak ta lokomotywa, czyli po prostu dwa wózki skrętne, na środku podwozie i na tym podwoziu tam cokolwiek. Później jest jeszcze drezynka taka mała. I właśnie to też jest fajne, ja tylko wyskoczę na chwileczkę szybciutko. To też jest fajne, bo dodali ostatnio spawarkę do skrapa i dzięki temu mogę na przykład zrobić coś takiego, że do jednego koła są podłączone trzy amortyzatory, czego wcześniej się nie dało zrobić i to jest bardzo fajne.
Bo teraz jak widać, że ten pojazd jest dosyć ciężki, bo jest metalowy, nie stoi na windzie, nie stoi na żadnym klocku, a mimo tego te amortyzatory nie są wciśnięte po prostu na maksa, także fajna rzecz też ta spawareczka. I nawet zobaczcie, do tej lokomotywy nawet da się wsiąść, jak ona stoi na dole. Tutaj są schodki, tak jak w oryginale nawet. Oczywiście nie ma barierek, no bo nie mam za bardzo pomysłu, jak barierki zrobić. Ta lokomotywa musiałaby być dużo większa, żeby mógł na przykład barierki z klocków po prostu zrobić. No ale jeździć jeździ. Nawet na silnikach spalinowych, mimo tego, że słyszałem, że pociągów się nie da zrobić na silnikach spalinowych, bo podskakują i w ogóle, ale podejrzewam, że ta lokomotywa po prostu jest na tyle ciężka, że jej to nie robi różnicy, czy tam są spalinowe, czy tam są elektryczne. Elektryczne mają swoje minusy, bo one startują po prostu tak od razu, więc to nie jest takie zbyt realistyczne, takie przyspieszanie po prostu z kopyta. No i po drugie, prędkość mają taką dosyć słabą, chyba jak ustawimy większą prędkość, to po prostu nas katapultuje do przodu. Chyba koła zgubimy, reszta zostanie. Nie, na odwrót. Koła pojadą do przodu, reszta zostanie. Prawie, o, tak chciałem chyba powiedzieć. Dobra, jedziemy przez zakręt. To jest najbardziej ekscytująca podróż tym pociągiem, jaka tutaj może być. Nie wiem, czy na pełnej prędkości tu przejadę. Ostatnio mi się udało. Pełnej prędkości. To też nie jest zbyt ekscytująca ta prędkość. No ale jakoś się udało. Tu, tutaj mam moją magiczną właśnie stację, kurczę, kontroli pojazdów. Mogę sobie wysiąść ładnie tędy. Tutaj mam taki peronik na odpowiedniej wysokości. Tutaj mam nawet schodki w tym miejscu. No i tak można sobie zerknąć pod spód, jak to wygląda. Tutaj troszeczkę popracowałem, bo na początku jeszcze nawet nie było to pomalowane wszystko od spodu, ale gdzieniegdzie nawet bokiem prześwitywały tam żółte klocki, zresztą dalej prześwitują żółte klocki w paru miejscach. Ale tak teraz fajnie to wygląda, kurczę, pod spodem. Tu są jeszcze skrzyneczki takie drewniane powkładane, żeby wyglądało jak tutaj chyba, nie wiem co tu jest, bateria akumulatorów czy coś takiego. W każdym razie fajnie to wygląda. No w podwoziu tam dobra, no, no nic ciekawego nie ma za bardzo, także wrócimy sobie na górę. Jeszcze dojadę do końca tego toru e, i będziemy kończyć i na końcu wam po prostu puszczę takie parę takich urywków z budowy, żebyście widzieli, że to ja budowałem rzeczywiście, coś tam powycinam. No i tutaj to już fajnie wygląda, bo są podkłady, jest taki beton, to miałaby być niby podsypka jakaś czy coś. I możemy nawet tutaj dojechać do końca toru zupełnie. Widzę, że ten koziołek troszeczkę za nisko zrobiłem. Bufory w ogóle są zrobione ze znaków, bo to chyba był jedyny obiekt, który by mi tu pasował. Pomalowany na czarno, taki właśnie bardziej szary jest niż czarny. Jest w miarę akceptowalny, bo nie widać tych napisów aż tak, no ale lepiej zawsze by było mieć czysty klocek. No ale tak to właśnie wygląda. Powiedzcie, co myślicie o tym, żebym zbudował jeszcze do tego jakieś wagoniki, właśnie coś więcej tego toru. Może zrobilibyśmy tak, że jakieś tory bym budował na live'ach. Na live'ach sobie tym jakoś po prostu jeździł. A jakieś ciekawsze rzeczy, nie wiem, w stylu jakiś dworzec, jakieś wagony, to robił to na odcinkach. Wiem, że teraz Przemson zaczął coś, coś takiego robić właśnie. Mm, przypadek, kurczę, nie sądzę, że, że też projekt jakieś pociągi u Przemsona i u mnie. Tylko że ja właśnie chciałbym też tym mieć gdzie jeździć.
Kappa. Także tory też będę sobie budował różnej maści, zakręty, rozjazdy i tak dalej. No i niewykluczone też, że wrócimy do projektu kolejki podwieszanej z różnymi nowymi pomysłami, na przykład pociągów towarowych, takich podwieszanych. Także może być ciekawie. Dajcie znać, co ty myślicie. Ja czekam na opinię. No i tak to wygląda. I zapraszam do obejrzenia teraz takiego timelapsa krótkiego z budowy tego oto ciopągu. Dzięki za oglądanie i na razie.